Kalimerka wszystkim, dokładnie tak, ja gapa, zapomniałam mikrofonu. Ale mam nadzieję, że audio nie będzie mocno różniło się yy, i odbiegało od jakości, gdybym nagrywała go z mikrofonem. Oczywiście kolejna część e, tego filmu będzie nagrywana z mikrofonem, tylko ten wstęp nakręcam bez. I dzisiaj się zajmiemy e, taką puszką z kartami Yu-Gi-Oh! Jeżeli ktoś jest bardziej w temacie, w temacie właśnie tych kart, to wie, że takie puszki wychodzą raz w roku. Jest to taka specjalna puszka. Ja tych puszek mam aż trzy. To jest moja właśnie trzecia. Bardzo mi się ta puszka podoba, dlatego że jest taka przejrzysta, biała, taka czysta. I tutaj mamy oczywiście trzy główne postacie, które się kojarzą z tym anime. Czyli na samym środku mamy naszego głównego bohatera, czyli Yugiego. Obok mamy jego przyjaciela Joe'ego. Natomiast po drugiej stronie mamy Kaibę. Więc e, oczywiście Kaiba miał e, te Blue Eyesy w swojej talii. E, bardzo lubię te Blue Eyesy, więc tutaj tak nawiązałam. Nie wiem w sumie po co, ale taka ciekawostka. I tak ona się prezentuje. Ja ją kupiłam w Gralni w Łodzi i dzisiaj właśnie zajmiemy się openingiem tej puszeczki. Jeszcze tylko Wam chcę dodać, że tutaj mamy kolejne postacie z tej anime oraz tutaj po boku mamy też napis Yu-Gi-Oh! Znajdujemy się już przy stole, więc możemy bliżej obejrzeć tą puszkę. E, oczywiście mam już świąteczny obrus, więc zobaczymy, czy, czy tak zostawię, czy jednak e, w trakcie filmu zdejmę ten obrus. Zależy, jak karty będą się na nim prezentowały. E, ja oczywiście już tutaj zdejmę tą przepiękną folię, żeby dostać się do zawartości puszki. Fajne w tej puszce jest to, że są właśnie elementy wypukłe tutaj. Możecie to nawet zobaczyć w kamerze. Bardzo, bardzo lubię wykonanie tych puszek. Naprawdę firma Konami się bardzo ładnie wywiązuje ze swojej pracy, bo mamy bardzo ładne produkty. A w środku możemy ujrzeć Yugiego.
No to...
Czy to są przekładki?
U.
Nie było w poprzednich.
Pierwszy raz widzę przekładki z Yu-Gi-Oh!
Tak, nie było w poprzednich puszkach przekładek. To jest nowość. Aha, a patrz, a z tyłu mamy tego, Joey'ego.
No, no faktycznie.
Chciałam się dostać do środka. Mamy jeszcze tutaj Seto, znaczy no Kejben, Kejben.
Kaibę. Dobrze, co to Kaiba?
Ale tak, mamy trzy przekładki, ale te przekładki są o wiele lepszej jakości niż te pokemonowe.
Co ty gadasz?
No, są sztywniejsze, dotknij sobie. Są z całkiem innego materiału.
Aha.
Nie wiem, czy to jest taki plastik?
Jest inny, no. Tak bliżej pl- plastiku, no, niż kartonu.
No właśnie, no właśnie, a w, w Pokemonach to mamy taki karton.
Ale fajny styl, trochę jak klasyczne karty.
Tak, bardzo mi się...
I, to, i pewnie to te japońskie, japońskie znaczki oznaczają, nie? Chyba to są japońskie znaczki w rogach.
Tak, tak, wydaje mi... No, będą japońskie. Okej, to lecimy dalej. Dalej mamy te boostery. Aha, bo tutaj zamiast kart promocyjnych mamy przekładki. Nie ma tutaj karty promocyjnej, zauważmy.
A, a faktycznie.
Tak, bo w środku jest tylko ten wkład i, i ta puszka, nie? A nie zauważyłam, żeby była jakaś karta promocyjna, a zawsze były karty promocyjne, więc tutaj to zmienili. I mamy właśnie tutaj te, te trzy postacie z puszki. Pewnie wydaje mi się, że w środku znajdziemy, albo może nie w środku, znajdziemy te karty, czy po prostu można, można było je znaleźć w tych przekładkach, bo zobacz, one wyglądają jak te przekładki.
Chyb, chyb, chyba w przekładkach, no.
Chyba tak.
To o nie chodziło. Zobaczymy, co nam e, dropnie z megapaków.
Teraz tak mi się wydaje, ale co by nam się trafiły te trzy główne?
E, Inaczej, chyba, chyba miałaś gwarantowane, bo była możliwość dostać puszkę inny, bohaterami z innych serii.
A, możliwe.
Jest, e, w sklepie nas pytali, z jakim obrazkiem chcesz, czy ma być losowy.
No tak, w sumie racja.
Czyli mogłabyś wybrać, które chcesz.
Aha. A jeżeli spodobało Ci się to, co ja robię, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, aby zostać troszeczkę ze mną na dłużej oraz pozostawienie po sobie śladu w postaci łapki bądź też komentarza. Będzie mi niezmiernie miło. Mamy trzy srebrne saszety. Też chcesz jakąś saszetę otwierać?
Nie, popatrzę.
Dobrze. To my lecimy z pierwszą saszetą. W ogóle ile tu jest tych kart w tej saszecie, bo to jest gdzieś napisane? Musi gdzieś być. Bo one są bardzo grube.
Zobaczę sobie.
Albo mi się tak wydaje. Na pewno jest więcej niż w takim normalnym sterze.
Nie no, zdecydowanie.
Dobra. To się przybliżmy. I zobaczmy. Co na nas tutaj czeka.
O, to coś ładnego.
Wow! Ale ładna karta. I patrz, tu jest żmija.
O.
Zobacz, masz kartę żmii.
O.
I tu jest e, karta tego. E, Kaiby?
Mhm.
Kaiby. O!
Magician of Chaos. O to, o to faktycznie ciekawe rzeczy tu się dropią.
O! True Light. Zobacz. A to jest ten.
Mhm. Wyższe, wyższe rarity.
E, też, ale tu jest... E, czekaj, jak on się... No smok ten.
A Blue Eyes.
Zobacz, Blue Eyes.
Jest faktycznie, no.
Ok, i to jest nasza ostatnia karta z pierwszego, e, pierwszej se-, saszetki. Lecimy do kolejnej.
Na, no, na końcu spróbujemy sprawdzić, czy była tu jakaś wartościowa karta, bo tak do końca to się nie znamy. Trochę nam to zajmie, <laughs> żeby sprawdzić.
Znaczy, e, wydaje mi się, że ten Blue Eyes może być.
To w sensie True Light.
True, e, True Life, no mi się wydaje, że ona może być, e, trochę warta, bo jest tak trochę inaczej zrobiona. No właśnie z tymi kartami Yu-Gi-Oh! No niby oglądaliśmy, jak sprawdzać rzadkość, no niby wiemy, ale jednak otwierając te karty coś, e, ciężko nam to idzie. No jakoś w Pokemonach już szybciej, e, w Star Warsach też, a tutaj trochę gorzej.
I zaczynają się rzadkie.
Tak, i w środku mamy rzadsze. O, to jest ładna karta. Mhm. O, to będzie rzadsza, wydaje mi się. Tu mamy kolejnego Dragona. I ostatnia karta z tej saszetki jest właśnie taka. I czeka nas ostatnia saszetka, czyli w środku każdej z tych saszetek kryją się rzadsze karty. I powiem Wam, że naprawdę są bardzo ładne. Jeżeli ktoś się zastanawia, aby zakupić taką puszkę, a jest fanem właśnie tego anime, to zachęcam do zakupu, bo sami spójrzcie.
To to nie jest karta Joey'ego, który ma na, który ma na puszce?
Tak, no, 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 no. To będzie ta.
O kurde.
O,
Jakie ładne Raigeki.
to tak. I to nie będzie też rzadsze.
Będzie, będzie.
My już dotarliśmy do końca tego właśnie filmiku. I jak wrażenia, e, dotyczące openingu tej puszeczki? Ja najbardziej się zaskoczyłam, że dostajemy bardzo dobrej jakości przekładki, e, które na pewno nam się przydadzą. Szkoda, że takich, e, jakościowych przekładek nie mamy w Pokemonach, ale sądzę, że jakby takie przekładki dobrej jakości, e, oni robili, e, Pokémon Company, to te nasze Elite Trainer Boxy by były jeszcze droższe niż są teraz aktualnie, a i tak niektóre Elite Trainer Boxy już mają zawrotną cenę. E, no niestety nie mieliśmy zbytnio farta w dropieniu, e, ale same karty w sobie były przepiękne, bardzo mi się ogólnie podobają arty właśnie tej karcianki. Sprawdziłam cenę takich mm, dla mnie najdroższych kart, które mi się wydawały, e, i pokażę Wam, e, taką najdroższą kartę jest to, e, Rej, Reiki, Rej, Reiki?
E, I ona kosztuje trzydzieści złotych. Jest tutaj w tym lajcie. No i tutaj właśnie mogę powiedzieć, że to jest nasz drop. E, Jeżeli były karty poniżej dwudziestu złotych, to Wam po prostu tutaj o nich nie opowiadam, ale było kilka fajnych kart, które miały tam cenę szesnaście złotych, dziesięć złotych, e, ale już Wam ich nie będę pokazywać. E, Ja dziękuję bardzo, że dotrwaliśmy wszyscy do końca tego materiału. Mam nadzieję, że widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, pa!